Cześć! Najpopularniejsze nośniki audio zmieniają się dosyć rzadko. Jeszcze niedawno prym wiodły płyty CD, a obecnie zdecydowanie najpopularniejszy jest streaming. Nie musimy się jednak cofać w czasie, aby dotknąć, poczuć i usłyszeć prawdziwą esencję oldschoolowego grania. Wystarczy kupić sobie gramofon. W czasie, kiedy większość z nas ma dostęp do Tidala, Spotify'a czy nawet YouTube'a, fizyczne nośniki wydają się niewygodne, archaiczne i zbędne. Przecież to wszystko mamy dostępne w 5 sekund po dotknięciu telefonu, wystarczy nam połączenie z internetem. Prawda? Prawda. Ale streaming można jednak porównać z takim fast foodem na dowóz. Najesz się, posłuchasz, ale to jednak będzie dalekie od tak zwanego experience. Jakby nie patrzeć, gramofon i samo słuchanie winyli jest uciążliwe. Trzeba mieć przede wszystkim odpowiednio ustawiony gramofon, czyste płyty, czystą igłę, no i oczywiście trzeba się z tym wszystkim delikatnie obchodzić. Jeżeli chcemy posłuchać czegoś innego, to trzeba płytę ściągnąć z gramofonu, schować do opakowania, wyjąć kolejną płytę, położyć na talerzu, wytrzeć z kurzu. Cała ta ceremonia zajmuje trochę czasu. Po co to wszystko? A po to, żeby muzykę docenić jeszcze bardziej. W czasach Tidala i Spotify'a wiele osób robi to samo, co niestety ja, czyli tworzymy swoją własną playlistę i tak naprawdę okazuje się, że słuchamy cały czas tego samego w kółko. Przez coś takiego muzyka staje się zadaniowa i przestajemy ją chłonąć. Ja codziennie, jak jadę do pracy rano i z niej wracam wieczorem, to tak naprawdę słucham tej samej playlisty. A fakt, że słuchanie analogu wiąże się z tą całą procedurą i ceremonią, powoduje, że zwalniamy i się skupiamy. No bo skoro już tę płytę włączyliśmy, to posłuchamy jej do końca. Dla porównania, kiedy ostatnio słuchaliście całą płytę od deski do deski ze streamingu? No właśnie, gramofon wymaga od nas takiego większego skupienia, wyciszenia się i doceniania tego, co słyszymy. Dodatkowo w czasie słuchania możemy tę okładkę po prostu wziąć w rękę, poczytać, obejrzeć dokładkę, nawet powąchać. To wszystko ma taki klimat, że mamy świadomość, że w rękach trzymamy coś naprawdę wyjątkowego. Możecie sobie na przykład kupić tę płytę, czyli Dark Side of the Moon Pink Floydów. Wiem, że oklepany temat, ale hear me out. Trzymając tę płytę w rękach, ja wiem, że mam coś, co zdefiniowało branżę muzyczną na zawsze. Jeden z najważniejszych albumów wszechczasów. I oprócz właśnie tylko słuchania jej, ja ją mam, ja ją posiadam, mogę ją dotknąć i to jest po prostu rewelacyjne. Ale jest jeszcze ważniejszy powód, dla którego każdy audiofil powinien posiadać gramofon w swoim systemie audio i mowa tutaj oczywiście o dźwięku.
Od razu powiem, że to nie jest tak, że płyta gramofonowa brzmi zero-jedynkowo lepiej niż każdy cyfrowy nośnik. Ta lepszość to jest tak szerokie pojęcie, że ja nie zdobędę się na takie stwierdzenie. To, co jednak mogę powiedzieć, to to, że winyl brzmi magicznie, analogowo i prawdziwie. Jest w tym dźwięku takie naturalne ciepło, naturalna plastyczność, która powoduje, że to wszystko brzmi niezwykle realistycznie. Wciąż pamiętam, jak wiele lat temu kupiłem swój pierwszy gramofon. Tak naprawdę kupiłem go z jedną płytą, żeby zobaczyć, z czym to się je. No i następne tygodnie spędziłem na tym, że kupowałem każdy album, który w moim życiu jest istotny, żeby usłyszeć, jak on zabrzmi na analogu. W tym dźwięku jest coś tak urzekającego, tak prawdziwego, że chciałem odkrywać całą muzykę, którą przecież znam doskonale, niemalże na nowo. Co ważne, wcale nie trzeba wydawać dużo pieniędzy, aby wejść w świat analogu. Dlatego właśnie lubimy gramofony od Regi, ponieważ one nam dają ten prawdziwie analogowy, magiczny dźwięk w dobrej cenie. Już taki Planar 1, który jest naprawdę budżetowym urządzeniem, spowoduje, że będziecie mogli wejść w świat czarnej płyty. I tak, gramofon to rzecz niepraktyczna, uciążliwa w użytkowaniu i droga, patrząc na to, ile kosztują dobre płyty. Ale to wszystko schodzi na drugi plan. Dzięki niemu jesteśmy jeszcze bliżej muzyki, a to jest w naszym hobby najważniejsze. Muzyka. Pamiętajcie jednak, że gramofon i ewentualnie zewnętrzny przedwzmacniacz to tylko początek historii. Potem zostaje Wam kwestia samych płyt, a to jest naprawdę fantastyczna przygoda. Oczywiście, jeżeli szukacie jakichś turbo drogich wydań lub po prostu albumów, to nic nie zastąpi Wam Discogsa, gdzie dostępnych macie wiele, wiele tysięcy płyt z całego świata. Jednak ja osobiście zawsze wolałem polować na płyty na żywo, bo to ma niepowtarzalny klimat. I nigdy nie zapomnę pewnej wizyty w nieistniejącym już Artreco, które prowadził Mieczysław Stoch, ponieważ tam wydarzyło się coś, co myślałem, że się nie wydarzy. Od miesięcy szukałem wtedy płyty, która ma szczególne miejsce w moim sercu i zaraz Wam opowiem dlaczego. Kiedy wyprowadzałem się z Wrocławia, gdzie się urodziłem, to dostałem od taty taki zestaw płyt CD. Można powiedzieć, że to była taka audiofilska wyprawka. I właśnie wśród tych płyt był jeden album, który szczególnie lubię i bardzo ciężko było mi go znaleźć na winylu. No i teraz wracamy do Artreco. Zatem kilka lat temu pojechałem właśnie do pana Mieczysława Stocha, zacząłem sobie przeglądać ich ofertę i w pewnym momencie coś mnie strzeliło. Jest. Znalazłem. Nie byle co, jest to Rainbow, płyta Bent Out of Shape, w dodatku z Japonii. I nigdy nie zapomnę, jak poszedłem do kasy, spytałem ile, cena była naprawdę dobra, wziąłem i wręcz biegłem do domu, żeby jak najszybciej tej płyty na analogu w końcu posłuchać.
I tamtego dnia ten album w tym wydaniu na gramofonie zabrzmiał inaczej niż kiedykolwiek, tak magicznie. I ja ten moment zapamiętam tak naprawdę chyba do końca życia. No przecież o to chodzi, to jest kwintesencja muzyki i hobby, jakim jest niewątpliwie audio. I to jest właśnie największa siła gramofonu. Cały experience, niepraktyczność, ale i piękno i głębia. Właśnie dlatego każdy audiofil i przede wszystkim miłośnik muzyki musi mieć w swoim systemie gramofon. Jeżeli zainteresował Was dzisiejszy temat, to oczywiście zapraszam do nas do Q21. Mamy bardzo duży wybór gramofonów i świetnych od tego specjalistów. Oczywiście oferujemy również podstawową kalibrację zakupionego u nas gramofonu lub na przykład zmianę wkładki w gramofonie, który już macie. Wszystko po to, żeby ten gramofon cieszył Was jak najdłużej i jak najbardziej. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy tam na dole. Dajcie znać, czy macie gramofon, jakie są Wasze ulubione płyty. Po prostu pogadajmy. A my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.